Byłam tą ogarniętą, zawsze uśmiechniętą, wspierającą. Wtedy zrozumiałam jedno. Ciemna strona nie jest przeciwko mnie. Gniew staje się granicą, zazdrość inspiracją, a wstyd odwagą. Cień to nie wróg, to brama. Brama do mocy, której nie możesz zdobyć afirmacjami. Wiesz, długo myślałam, że rozwój to światło, że trzeba być spokojną, wdzięczną, kochającą, że gniew, złość, zazdrość, irytacja to takie niskie wibracje, że jeśli się pojawią, to znaczy, że coś jest ze mną nie tak. Więc co robiłam? Zamrażałam je. Z uśmiechem mówiłam, jest okej. Zamiast ryknąć, brałam głęboki wdech i szłam dalej. Zamiast powiedzieć dość, mówiłam rozumiem. Tylko że ciało pamięta, a dusza tym bardziej. Przez lata wypierałam gniew. Nie dlatego, że chciałam być fałszywa, tylko dlatego, że myślałam, że tak trzeba. Byłam tą ogarniętą, zawsze uśmiechniętą, wspierającą, rozumiejącą innych. Nawet jak ktoś mnie zranił, mówiłam sobie, to jego lekcja. Ja jestem ponadto. Brzmi duchowo, prawda? Ale to był mój mechanizm ucieczki. Prawda jest taka, że za każdym razem, gdy połykasz swój gniew, połykasz też część swojej mocy. Miałam taki moment. Pamiętam to bardzo dobrze. Ktoś, z kim współpracowałam, potraktował mnie nie fair. Robił coś, co było ewidentnie przekroczeniem granicy. <laughs> I wiesz, co zrobiłam? Uśmiechnęłam się. Powiedziałam, że rozumiem, że każdy popełnia błędy. A w środku mnie wrzało. Dosłownie czułam, jak całe ciało drży. I wtedy po raz pierwszy postanowiłam nie uciekać od tego. Więc usiadłam, pozwoliłam temu gniewowi przepłynąć. Bez racjonalizacji, bez duchowych mantr, bez maski. I nagle zobaczyłam, że to nie gniew był problemem. To ja się go bałam. Bo pod gniewem siedziała bezsilność. Poczucie, że znowu ktoś mnie nie zauważył, zignorował, przekroczył moje granice.
że znowu oddałam moc. Wtedy zrozumiałam jedno. Ciemna strona nie jest przeciwko mnie. Ciemna strona chce mnie przywrócić do mocy. Gniew, irytacja, zazdrość, wstyd to nie są złe emocje. To są sygnały alarmowe duszy, która mówi: hej, tu jest miejsce, w którym zdradzasz siebie, więc nie walcz z tymi sygnałami. Usłysz je, bo każda emocja ma dla ciebie wiadomość. I wiesz, co jest najpiękniejsze? Że kiedy zaczęłam naprawdę czuć, wszystko wokół zaczęło się zmieniać. Przestałam się dusić, przestałam przyciągać ludzi, którzy mnie testowali, którzy byli dla mnie lekcją. Przestałam udawać, że jest okej, kiedy nie było, bo <laughs> energia nie kłamie. Możesz powiedzieć 1000 afirmacji, ale jeśli w środku czujesz urazę, świat i tak będzie ci ją pokazywał. Tutaj dochodzimy do lustra, bo świat zawsze jest lustrem. To, co cię wkurza w innych, jest tą częścią ciebie, którą w sobie odrzuciłaś. Kiedyś mnie doprowadzały do szału <laughs> kobiety, które mówiły głośno, były pewne siebie, stawiały granice bez przeprosin. Wiesz dlaczego? Bo ja sama tego nie potrafiłam. Bo we mnie siedziała ta część, która też chciała być dzika, pewna i ekspresyjna. Ale ja ją zamknęłam, bo nie wypada. Więc świat musiał mi to pokazywać przez lustra. Aż w końcu zrozumiałam. To, co cię drażni w innych, to nie oni. To twoje niewyrażone ja. To ta część ciebie, która chce wrócić do głosu. I paradoks polega na tym, że gdy przestaniesz to potępiać, zaczynasz to integrować. Wtedy gniew staje się granicą, zazdrość inspiracją, a wstyd odwagą. I nagle ta ciemna strona okazuje się twoim największym darem. Ale jest jeszcze coś głębszego. To, czego się najbardziej boisz w sobie, to nie tylko emocje, to też twoje ukryte pragnienia.
Pragnienie mocy, władzy, wdzięczności, seksualności, luksusu, autonomii. Te części siebie, które były wyśmiewane, nazwane egoizmem, próżnością, pychą lub wstydem. I często właśnie one są kluczem do Twojej pełni. Bo dopóki się ich wstydzisz, one pracują z cienia, sabotują cię, manifestują brak, a kiedy je przyjmiesz, stają się Twoją siłą napędową. Cień to nie wróg, to brama. Brama do mocy, której nie możesz zdobyć afirmacjami. Dlatego właśnie stworzyłam przestrzeń, w której uczę kobiety, jak z tym cieniem się zaprzyjaźnić, jak go zobaczyć, poczuć i przetransformować. Nie duchowo, tylko prawdziwie. Z ciałem, z emocją, z prawdą. To właśnie dzieje się w grze transformacyjnej, którą prowadzę. Bo tam nie uciekniesz od siebie. Tam siebie odzyskujesz. Jeśli czujesz, że to, co mówię, z tobą rezonuje, że masz dość udawania światła, że chcesz zobaczyć prawdę, nawet jeśli jest niewygodna, to zapraszam. Wejdź w moją przestrzeń. Zaufaj sobie. Pozwól, żeby twoja ciemność pokazała ci światło. Bo tylko kobieta, która spotkała swój cień, może naprawdę świecić. I tylko ta, która przestała się bać siebie, może tworzyć życie, nie wymagając kontroli. Właśnie z tej przestrzeni pracy z cieniem, z prawdy i z ciała powstały moje programy mentoringowe. To nie są kursy o rozwoju, to ścieżki powrotu do mocy. Pomagam kobietom zaprzyjaźnić się ze swoim cieniem i przekuć go w paliwo. Paliwo do kreowania życia, relacji i obfitości, które nie wymagają walki, bo kiedy nie boisz się swojej ciemności, przestajesz się sabotować. Wtedy zaczynasz widzieć, że to, co kiedyś cię raniło, teraz cię prowadzi. A twoje najtrudniejsze emocje stają się twoimi największymi darami. Jeśli czujesz, że to jest o tobie, zapraszam cię na bezpłatną konsultację. Podczas tej rozmowy pomogę ci zobaczyć, gdzie w twoim życiu działa jeszcze energia ofiary, gdzie chowasz swój cień i jak możesz przekształcić go w czyste i twórcze paliwo. Link do zapisów na moje bezpłatne konsultacje znajdziesz w opisie pod filmem.
Nie czekaj, aż życie zacznie się zmieniać. Zrób pierwszy krok do spotkania z prawdziwą sobą. Bo tylko wtedy, gdy przyjmiesz swój cień, możesz naprawdę świecić. Dziękuję, że byłaś ze mną. Napisz w komentarzu: wybieram siebie w całości. Bo od tego momentu zaczyna się prawdziwa transformacja. A jeżeli znasz kogoś, komu to nagranie może się przydać, wyślij go do tej osoby. Na pewno ci podziękuję. A ja jeszcze raz dziękuję, że byłaś ze mną. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.